Mączniak nie pyta, on po prostu włazi z buciorami i rozsiada się wygodnie w Twoim ogrodzie. Na dodatek co roku i to jeszcze nieproszony. To jeden z tych gości, których nie chcesz mieć w swoim ogrodzie. Tuż za nim wlecze się szara pleśń i zaraza ziemniaka. A o gangu mszyc ze zorganizowaną przestępczością lepiej już nie wspomnę. Na dodatek współpracują z mrówkami pod przykrywką. Czy kiedykolwiek zaobserwowałeś choroby roślin, takie jak zaraza ziemniaka i mączniak prawdziwy na liściach roślin? Większość ogrodników zadawała sobie to pytanie, jak walczyć z tym zniechęcającym zadaniem. Te grzybicze infekcje sieją spustoszenie w uprawach, pozostawiając ogrodników rozczarowanych i sfrustrowanych. Ale mam dla Ciebie prosty środek zaradczy z mleka i sody oczyszczonej. Wszystko, czego potrzebujesz, możesz mieć w swojej kuchni. Mleko i soda oczyszczona oraz woda i olej. Te zwykłe produkty z Twojej kuchni mogą zadziałać cuda dla Twojego kwitnącego ogrodu i warzywnych grządek. Połączenie obu specyfików stworzy potężny fungicyd na pleśń, mączniaka i grzyby chorobotwórcze na warzywach oraz insektycyd na mszyce i mrówki. Można je zastosować razem, ponieważ nie wpływają na swoje oddziaływanie względem siebie na warzywach. Oprysk można stosować zapobiegawczo, a także gdy choroby i szkodniki się już pojawią. Wówczas oprysk zwalcza je, a na pewno opóźnia proces destrukcyjny. Dla bardzo zniecierpliwionych podaję przepis na oprysk już na samym początku, ale myślę, że warto zagłębić się w temat, by zobaczyć, o co w ogóle chodzi. Na 1 litr wody stosujemy jedną łyżkę sody, 1 litr mleka świeżego 3,2% nie UHT oraz pół łyżeczki oleju roślinnego. Zwiększy to przyczepność preparatu do rośliny, a także uniemożliwia szkodnikom oddychanie. Stosujemy go co 7 dni. Mleko składa się z białek i enzymów. Te dwie substancje mogą hamować wzrost grzybów i zmniejszać ich szkodliwy wpływ na rośliny. Mleko tworzy korzystne środowisko po spryskaniu roślin, więc następnym razem nie lekceważ mocy zwykłego mleka. Soda oczyszczona jest naturalnym zasobem, który hamuje wzrost grzybów, a także dostarcza roślinom składników odżywczych.
Zaraza ziemniaka to choroba grzybicza, która rozwija się w ciepłych, wilgotnych warunkach. Jest ona wskazywana jako brązowe plamy na liściach lub w postaci powłoki proszkowej pod liśćmi, która może powodować także gnicie owoców. Inną chorobą grzybową jest mączniak prawdziwy, który atakuje szeroką gamę roślin, w tym warzywa, drzewa owocowe, a nawet rośliny ozdobne. Pojawia się jako biała substancja proszkowa na owocach, łodygach i liściach. Może zmniejszyć plony, osłabić rośliny i wpłynąć na uprawę. Soda oczyszczona jest również nazywana wodorowęglanem sodu, zmienia pH środowiska liści i zapobiega rozprzestrzenianiu się grzybów. Aby złagodzić objawy chorób, należy regularnie spryskiwać rośliny. Ten roztwór sprawi, że Twój ogród będzie zdrowy i pełen życia. Soda to ekologiczny środek, wodorowęglan sodu, nieorganiczny związek chemiczny występujący również w naturze. Soda oczyszczona jest całkowicie nietoksyczna dla ssaków, łatwo dostępna w każdym sklepie spożywczym i niedroga. Ale jak właściwie soda to robi, że daje nam tyle dobroci? Soda zapobiega rozkwitowi zarodników grzybów. Jest najskuteczniejsza w przypadku owoców i warzyw z pnączy lub łodyg, ale regularne stosowanie na wiosnę może zminimalizować choroby grzybowe również na innych warzywach czy owocach. Wodorowęglan sodu jako fungicyd działa poprzez zakłócenie równowagi jonowej w komórkach grzyba, co powoduje ich zapadanie się. Należy jednak pamiętać, że soda jest lekko żrąca oraz ma działanie neutralizujące kwasy, czyli może zmieniać odczyn gleby oraz poparzyć liście, jeśli zastosujemy zbyt dużą dawkę. Nie znaleziono jednak żadnych dowodów poważnych nagromadzeń wodorowęglanu sodu, a Federalna Agencja Ochrony Środowiska uznała wodorowęglan sodu za bezpieczny dla roślin jadalnych. Sodą zwalczamy głównie mszyce, ale także roztocza, takie jak przędziorki oraz szpicele oraz mączliki. Zwalczymy też choroby takie jak mączniak rzekomy, czarna plamistość liści czy rdza. Ale nie oczekuję od Ciebie, abyś wierzył mi na słowo, że to działa. Zgłębimy się więc w badania naukowców nad stosowaniem sody w ogrodnictwie. I tak, zastosowanie sody oczyszczonej jako fungicydu nie jest nowym pomysłem. W książce Alfreda Hotessa A Little Book of Climbing Plants, opublikowanej w 1933 roku, wspomniano o stosowaniu jednej uncji sody oczyszczonej na galon wody w celu zwalczania mączniaka prawdziwego na różach pnących. Autor przysługuje ten pomysł rosyjskiemu fitopatologowi Janczewskiemu.
W sierpniowym wydaniu czasopisma Organic Gardening z 1985 roku krótki artykuł autorstwa Wernera Schulza zatytułowany Recipe of Resistance donosi, że badacze w Japonii uzyskali skuteczną kontrolę mączniaka prawdziwego na ogórkach, bakłażanach i truskawkach. Zasugerowali cotygodniowe opryskiwanie uncji sody oczyszczonej na galon wody. Artykuł w czerwcowym wydaniu czasopisma Greenhouse Manager z 1990 roku podsumowuje wyniki 3 lat testowania sody oczyszczonej jako fungicydu dla róż. Dr Kenneth Horst, badacz z Cornell University, zaobserwował zahamowanie mączniaka i czarnej plamistości, dwóch głównych problemów dla hodowców róż z Nowego Jorku. Róże spryskano co 3 do 4 dni wodnym roztworem sody oczyszczonej i mydła owadobójczego. Ten ostatni został uwzględniony ze względu na jego właściwości powierzchniowo-czynne. Surfaktyny to środki chemiczne, które zmieniają właściwości powierzchniowe cieczy. Mydło poprawiło skuteczność wodorowęglanu, sprawiając, że przyklejał się do powierzchni liści i równomiernie się rozprowadzał. Dalsze eksperymenty wykazały, że samo mydło owadobójcze nie było odpowiedzialne za hamowanie chorób. Podczas gdy nie wskazano konkretnego stężenia sody oczyszczonej jako najskuteczniejszego w tłumieniu mączniaka, artykuł stwierdza, że 0,5% roztwór był najskuteczniejszy w zapobieganiu czarnej plamistości. Część prac na Cornell koncentrowała się na kontrolowaniu chorób grzybowych u dyniowatych. Pojedyncze opryskiwanie 0,5% wagi objętości wody sody oczyszczonej plus 0,5% oleju ogrodniczego prawie całkowicie zahamowało mączniaka na silnie zainfekowanych liściach dyni. Soda oczyszczona bez oleju do opryskiwania była nieskuteczna, a 2% roztwór sody oczyszczonej uszkodził liście. Opryski sodą oczyszczoną oraz olejem zapewniły również dobrą kontrolę plamistości liści u ogórków, zarazy liści alteriozy u melona i zarazy łodygi gumowatej u melona. Inne choroby, przeciwko którym soda oczyszczona może okazać się skuteczna, to anaktarioza u dyniowatych. Istnieje także znaczne zainteresowanie wykorzystaniem sody oczyszczonej i wodorowęglanu potasu do zwalczania mączniaka prawdziwego i innych chorób grzybowych roślin. Niniejsza publikacja zawiera krótki przegląd obserwacji badań i zaleceń dotyczących stosowania wodorowęglanu w ogrodnictwie. Obserwacje w gospodarstwie na powierzchni melonów w Virginii doprowadziły do zmiany w jednym gospodarstwie z syntetycznych fungicydów na oprysk sodą oczyszczoną z olejem. Plantatorzy ci włączyli do mieszanki płynny nawóz. Badania w Niemczech oceniały sodę oczyszczoną jako kontrolę mączniaka na winogronach. Wykonano 3 opryski, rozpoczynając od pojawienia się pierwszych objawów. Osiągnięto dobrą kontrolę bez straty jakości winogron. Optymalne stężenie wynosiło 1% roztwór.
Artykuł w wydaniu magazynu Grower Talks z lutego 1996 roku kontynuuje badania na Cornwall. Testy z różnymi wodorowęglanami wykazały, że wybór odpowiedniego wodorowęglanu dla konkretnej choroby jest ważny. Zespół badaczy doktora Horsta odkrył, że wodorowęglan amonu miał najsilniejszy efekt w przypadku niektórych chorób, podczas gdy wodorowęglany potasu i sodu działały najlepiej przeciw działaniu innym. Wodorowęglan potasu zapewniał najlepszą kontrolę mączniaka. Wodorowęglan sodu jest w porządku, ale nie jest tak dobry, jak mówi Horst. A wodorowęglan amonu nie działa na mączniaka prawdziwego. Podkreśla, że podczas gdy konwencjonalne środki chemiczne kontrolujące mączniaka są tylko środkami zapobiegawczymi, wodorowęglany mogą wyeliminować chorobę po jej pojawieniu się na niektórych uprawach, pod warunkiem, że infekcja nie jest poważna. Jednym uszkodzeniem roślin związanych ze stosowaniem wodorowęglanami w próbach było spalenie liści, gdy stosowane dawki przekraczały zalecane stężenia. Testy wykazywały, że wodorowęglan sodu nie zwiększa poziomu sodu w tkankach roślin, glebie ani wodzie odpływowej. Chociaż dokładny sposób ich działania przeciwko grzybom nie jest znany, Horst stwierdza, że wodorowęglany wydają się uszkadzać błonę komórkową w sporach mączniaka prawdziwego. Uważa również, że pH jest czynnikiem wpływającym na skuteczność wodorowęglanów. W każdym razie wodorowęglany są fungicydami kontaktowymi i zabijają mączniaka prawdziwego w ciągu minut. Federalna Agencja Ochrony Środowiska orzekła od grudnia 1996 roku, że wodorowęglany sodu i potasu są zwolnione z tolerancji resztkowej. Działanie to służyło ułatwieniu rozwoju i wprowadzeniu na rynek komercyjnych produktów wodorowęglanowych do zastosowań ogrodniczych. Utwierdziło ono również przekonanie, że materiały te są w dużej mierze nieszkodliwe z perspektywy bezpieczeństwa żywności. Agencja Ochrony Środowiska i Kalifornijski Departament Ochrony Środowiska udzieliły rejestracji firmie Monterey Chemical produktu o nazwie Caligrenfi Fungicyd na bazie wodorowęglanu potasu do zwalczania mączniaka, który jest dopuszczony do stosowania na winogronach, ogórkach, tytoniu, różach, truskawkach i szerokiej gamie innych upraw. Tak więc różne węglany i wodorowęglany okazały się skuteczne w walce z szarą pleśnią, najczęstszą chorobą winogron po zbiorach. Naukowcy odkryli, że węglany były skuteczniejsze niż wodorowęglany w ograniczeniu kiełkowania zarodników szarej pleśni, a wodorowęglany sodu i amonu były lepsze niż wodorowęglan potasu.
No to teraz przejdźmy do drugiego składnika, jakim jest mleko. Jak wspomniano wcześniej, mleko zawiera białka i enzymy, które mogą hamować wzrost grzybów i zmniejszyć ich szkodliwy wpływ na rośliny. Ten roztwór może stworzyć sprzyjające środowisko dla Twojego ogrodu. Po spryskaniu roślin zaczynają rozwijać się pożyteczne mikroorganizmy, które zmniejszają infekcje grzybicze i ostatecznie wspomagają odporność roślin. Mleko chroni przed infekcjami grzybowymi i wirusowymi, w tym zarazą ziemniaka, a także przed mączniakiem prawdziwym. Mleko może być używane nawet jako pestycyd. Jest szczególnie skuteczny przeciwko mszycom i podobnym owadom o miękkim ciele, takim jak przędziorki i wciornastki. Warstwa mleka na liściach i pędach tworzy barierę ochronną chroniącą przed patogenami. Białka zawarte w mleku, które pod wpływem słońca działają antyseptycznie i zarodniki grzybów na liściach już w początkowej fazie rozwoju choroby są niszczone. Więc w przypadku mleka nie leczy ono zaatakowanej rośliny, lecz zapobiega chorobom. Jeśli choroba zaatakowała, najlepiej pozbyć się zakażonych liści i zastosować zabieg. I tu znowu pędzę z dowodami. W Australii wykazano, że mleko jest tak samo skuteczne jak siarka w zwalczaniu mączniaka na winorośli czy gronkowca szarego na truskawce. W Nowej Zelandii stwierdzono, że mleko zwalcza choroby na jabłoniach. Poprzednie prace wykazały, że dolistne stosowanie mieszanek mleka krowiego i wody jest skuteczne w zapobieganiu mączniakowi prawdziwemu na cukinii, roślinach uprawnych w szklarniach. Natomiast Francis J. Ferrardino i Victoria L. Smith przeprowadzili wstępne badania nad dyniami uprawnymi w polu, które wykazały, że skuteczność takich oprysków dolistnych jest bardzo zmienna. Niniejsze badanie jest próbą zmierzenia wpływu oprysków na bazie mleka na objawy mączniaka prawdziwego na liściach i składniki plonu dyni uprawianych w polu w szerokim zakresie warunków środowiskowych. Dynie uprawiano przez 5 sezonów w roku 2000 do 2004 w Lockdown Farm w Hamden w stanie Connecticut. Projekt eksperymentu składał się z 5 zabiegów opryskowych ułożonych w kwadraty łacińskie 5 na 5. Zabiegi opryskowe obejmowały konwencjonalną kontrolę chemiczną, brak oprysku, 1% sody oczyszczonej i 2 opryski na bazie mleka. Zabiegi na bazie mleka były średnio od 50 do 70% tak skuteczne w redukcji objawów liści i zgnilizny owoców po zbiorze oraz od 40 do 50% tak skuteczne w zwiększaniu plonu handlowego jak kontrola chemiczna. Ostatecznie eksperyment wykazał o połowę mniejszą skuteczność w opóźnianiu występowania epidemii mączniaka prawdziwego, zmniejszaniu strat w plonach dyni nadających się do sprzedaży i ograniczaniu gnicia owoców po zbiorach. Jednak ta strategia może zapewnić zwiększoną ochronę przed chorobą, jednocześnie zmniejszając obciążenie chemiczne środowiska. Zaskakujące, prawda?
Mączniak prawdziwy dyniowatych wywołany przez Podosphaera xanthii stanowi poważny problem dla dyni i kabaczków, gdziekolwiek uprawiane są te rośliny. Podosphaera xanthii kolonizuje tkanki liści, łodyg i owoców i może zmniejszyć plony o ponad 50%. Kontrola chemiczna może mieć szkodliwy wpływ na środowisko i często skutkuje lokalną selekcją szczepów patogenu tolerancyjnych na stosowany systemiczny fungicyd. Z tego powodu stosowanie fungicydów musi być ostrożnie zarządzane, aby zachować skuteczność. Dlatego przyjazna dla środowiska alternatywa dla zwalczania ksantii byłaby bardzo przydatna. Wykazano, że opryski dolistne wodnymi roztworami świeżego mleka krowiego są bardzo skuteczne w zwalczaniu Podosphaera xanthii na cukinii w szklarni. Zaobserwowano, że cotygodniowe opryski dolistne przy użyciu wodnego roztworu z 40% objętości mleka zmniejszają nasilenie choroby o 85% do 90%. Opryski dolistne na bazie mleka okazały się również skuteczne w zwalczaniu mączniaka prawdziwego na winogronach w winnicy i mączniaka prawdziwego na pszenicy w szklarni. Wstępne raporty wskazują, że opryski dolistne na bazie mleka są również skuteczne w zmniejszaniu objawów naturalnie występujących epidemii mączniaka prawdziwego na dyni, melonie i pomidorach w polu. Dosyć badań, przechodzimy do działania. Spryskaj roślinę całkowicie, zarówno od góry, jak i od dołu liści, bo to zwykle tam początkowo gromadzą się mszyce, jak i choroby oraz patogeny mają swój początek. I pozwól roślinie wyschnąć. Deszcz zmywa preparat, wówczas zabieg należy powtórzyć, ale tak to jest w przypadku ekologicznych preparatów. Zwykle działają powierzchniowo, a nie wgłębnie jak środki chemiczne. Ważne jest, aby domowej mieszanki nigdy nie nakładać na roślinę w upalny lub bardzo słoneczny dzień, ponieważ szybko doprowadzi do spalenia liści. Bezpieczne jest najpierw zastosowanie na jednej roślinie czy nawet liściu dla sprawdzenia wpływu. Środek jest bezpieczny dla owadów pożytecznych. Dodatkowe korzyści poza kontrolą chorób, ten tak zwany roztwór plus nawóz nie tylko zwalcza choroby roślin, ale także pomaga w przypadku ważnych dolegliwości roślin. Oba składniki są bogate w białko, sód, wapń i potas. Te składniki stanowią doskonały suplement wspomagający wzrost roślin i ich odżywianie. Po zmyciu z rośliny wszystko trafi do gleby. To bezpieczna i skuteczna alternatywa. Następnym razem, gdy zaobserwujesz infekcje grzybicze lub pleśń wpełzającą na Twoje rośliny, nie zapomnij sięgnąć po mleko i sodę oczyszczoną zamiast nawozów wykonanych z silnych chemikaliów. Są one nie tylko skuteczne, ale także bezpieczne i przyjazne dla środowiska, dobre w zwalczaniu szkodników.
Jeśli te informacje okazały się pomocne, nie zapomnij polubić filmu i zadać pytania w sekcji komentarzy. Życzę bujnych sadzonek, oczywiście ogromnych plonów. Bądźcie czujni, aby uzyskać więcej porad i wskazówek dotyczących ogrodnictwa w nadchodzących filmach. Ale to jeszcze nie koniec, bo czy ten magiczny środek może mieć wady? Minusem z pewnością jest ograniczona skuteczność. Zgodnie z badaniami soda oczyszczona nie może być gwarantowanym lekarstwem na infekcje grzybicze. Może być konieczne częste stosowanie, aby zabić choroby. Komercyjne fungicydy nie wymagają wielu zastosowań. Podczas stosowania tego środka należy uważać, ponieważ nadmierne zastosowanie sody oczyszczonej może znacznie podnieść pH gleby. Utrudnia to roślinom wchłanianie niezbędnych składników odżywczych. Nagromadzenie soli. Soda oczyszczona jest solą, a nadmiar soli w glebie może powodować pragnienie korzeni roślin i utrudniać wzrost roślin. Ogólnie rzecz biorąc, soda oczyszczona jest tymczasowym i delikatnym sposobem radzenia sobie z infekcjami grzybiczymi roślin, ale jednocześnie ma pewne ograniczenia. Najpierw zidentyfikuj problem chorobotwórczy i potem dobierz odpowiednie środki. Rozważ bezpieczniejsze opcje. Możesz znaleźć wiele innych organicznych fungicydów, które również pochodzą z naturalnych składników, takich jak olej neem lub siarka, które mogą być bardziej niezawodne w zależności od problemów Twoich roślin. Skup się na zdrowiu gleby. Upewnij się, że gleba w Twoim ogrodzie jest zdrowa, ponieważ zdrowa gleba ze zrównoważoną społecznością mikrobiologiczną jest mniej podatna na infekcje grzybicze. Jeśli okaże się, że gleba jest zdrowa, dodaj kompost i użyj materii organicznej oraz mikroorganizmów jak mikroflora, aby to naprawić.